Cześć. W przedostatnim odcinku gadaliśmy sobie o WordPressie, w ostatnim o Elementorze. No i załóż, załóżmy, że już wybrałeś sposób, w który będziesz tworzył swoją stronę internetową. I dzisiaj chciałbym przedstawić Ci dziesięć najczęściej spotykanych przeze mnie błędów na stronach internetowych, które użytkownicy wykonały samodzielnie, szczególnie po raz pierwszy czy tam drugi. Dobra, przechodząc do tematu. Błąd numer jeden to stworzenie strony internetowej, zapominając w ogóle o odpowiedniej strukturze i szczególnie dobrze wy-, wy-, wyeksponowaniu swojej oferty w dobry, odpowiedni, prosty, intuicyjny sposób. Zalecam Ci w przypadku, gdy tworzysz swoją pierwszą czy drugą stronę internetową, trzymać się bardziej klasycznego stylu tworzenia strony internetowej, powiedzmy, żeby mieć po prostu stronę główną, ofertę, ewentualnie cennik, galerię, kontakt i na tym skończyć, ponieważ jeżeli pójdziesz głębiej, będziesz próbował coś bardziej rozpisać, zwiększyć ilość tych podstron, no to prawdopodobnie zgubisz się samodzielnie i zgubisz swojego użytkownika. Spróbuj opisać swoją branżę, swój temat, swoją ofertę w prosty, łatwy do zrozumienia, zwięzły sposób. Kolejny punkt to brak Call to Action. Call to Action to jest coś takiego jak wezwanie do działania. No i możemy zobaczyć to na naszym przykładzie strony internetowej devispace kropka p l. My mamy tych, na samej, tych Call to Action na samej stronie głównej tylko kilka. Pierwszy widzimy, jak wejdziemy na główną i na górze od razu mamy przycisk do, z prośbą o wycenę, po kliknięciu w który widzimy prosty, mały formularz kontaktowy, wypełniając który użytkownik też od razu wie, w jakim czasie może się spodziewać od nas odpowiedzi. I ten przycisk właśnie jest najczęściej klikany u nas na stronie internetowej. Często użytkownicy po prostu wchodzą, nie chcą czytać więcej, od razu się kontaktują. Tyle. Dalej ten Call to Action mamy po ofercie i też jeszcze niżej mamy jeszcze jeden. Więc na ścieżce użytkownika musisz tych wezwań do działania zrobić jak najwięcej, ale no też oczywiście bez przesady, żeby po prostu po każdym przeczytanym rozdziale, po zapoznaniu się z Twoją firmą, trosz-, firmą troszkę bliżej, użytkownik miał możliwość szybkiego skontaktowania się. Punkt trzeci. Źle dobrane kolory. Też na przykładzie tego właśnie Call to Action mieliśmy fuck up kilka miesięcy temu, jak troszkę przerobiliśmy szaty graficzną naszej strony internetowej i te właśnie przyciski do skontaktowania się z nami zrobiliśmy w kolorze czerwonym. No, wtedy na tym etapie myśleliśmy, że będzie bardziej się rzucało w oczy, użytkownik na pewno to zobaczy i kliknie w te przyciski, które chcemy, ale wywołało to efekt odwrotny, bo no, kolor czerwony wzbudza Brak zaufania, tak powiedzmy, bardziej odstrasza i w miesiącu, gdy testowaliśmy, mieliśmy ten czerwony kolor na tych przyciskach, no to te konwersje były, były na znacznie niższym poziomie niż zawsze. Jak wróciliśmy z powrotem do koloru, który mieliśmy wcześniej tych przycisków, bez żadnych innych zmian, no to ilość tych konwersji i kontaktów poprzez stronę internetową w dosyć szybki sposób się zwiększyła. Więc no, zawsze, niezależnie od branży, musisz zbadać, jakie kolory po prostu stosować i trzymać się tej palety w zależności od tego, jakie emocje chcesz wywołać u swoich użytkowników. Kolejny punkt, piąty, brak wartości. Szczególnie ważne to jest w przypadku firm B dwa B. I mówię tutaj o sekcji, w której użytkownik dowie się, dlaczego musiałby wybrać Twoją firmę. Musisz po prostu rozpisać, dlaczego w skrócie jesteś lepszy. Znów na naszym przykładzie będzie najprościej. W tej sekcji mamy informację, że nie używamy szablonów, nie pobieramy przedpłat, przekazujemy prawa autorskie, mamy różne możliwości spotkań online i na żywo i tak dalej. Te wartości nie mogą być takie standardowe, załóżmy niska cena, wysoka jakość. Nie, bo wszyscy tak mają. Nie możesz mieć tych wartości tak, jak mają wszystkie inne firmy, no bo to już tak naprawdę nie są wartościami. Wartościami są tylko te punkty, które mogą kogokolwiek zachęcić do skorzystania faktycznie z usług twojej firmy. Kolejny punkt to brak różnych form kontaktu. Bardzo często widzę, że ktoś umieszcza, umieszcza na swojej stronie internetowej tylko adres mailowy, no i tyle, nic więcej. My u siebie na stronie internetowej mamy możliwość kontaktowania się przez telefon, przez e-mail, są linki do Facebooka, do Instagrama, gdzie użytkownik też może napisać. W, mamy możliwość umówienia się na spotkania online i na żywo, więc tych możliwości form kontaktu dajemy użytkownikowi zawsze jak najwięcej, no bo są różni ludzie, różne preferencje, kto jak woli, musimy się dostosować do jak największej ilości osób. Czasami też bardzo dobrze sprawdza się czat. U nas nie, z niego po prostu nie korzystałem, dlatego zrezygnowaliśmy z tej formy kontaktu. Aczkolwiek zawsze to jest zależne od branży, zależne od twojej firmy i ten temat zawsze musisz sobie przetestować, zbadać i sprawdzić, co u ciebie będzie działało najlepiej. Kolejny punkt to brak najczęściej zadawanych pytań umieszczonych na twojej stronie internetowej. Szczególnie dotyczy to to branż, które są dosyć ciężkie do zrozumienia, jak u nas stworzenie stron internetowych. Mamy bardzo dużo fraz, pojęć, które nie są, są zrozumiałe dla zwykłych, przeciętnych ludzi i, i nie chcemy do końca przeciążyć, przeciążyć użytkownika tymi słowami, ale no czasami musimy, ale mm, z pomocą tutaj przychodzi właśnie sekcja z najczęściej zadawanymi pytaniami, gdzie, gdzie wszystko w łatwy oraz zrozumiały dla użytkownika sposób tłumaczymy. Również staramy się odpowiedzieć na jak największą ilość pytań, w jaki sposób przebiega współpraca, żeby po prostu ułatwić naszemu użytkownikowi dokonanie odpowiedniego wyboru. A punkt ósmy to brak portfolio. Um, oczywiście też dotyczy to nie wszystkich firm, ale jeżeli w Twojej branży jest możliwość dodania portfolio, na przykład jesteś fotografem, no to jeżeli tego portfolio nie masz u siebie na stronie internetowej, no to musisz wiedzieć, że liczysz się z tym, że tych konwersji potencjalnych klientów będziesz miał znacznie mniej, mniej, ponieważ inni użytkownicy udostępniają swoje portfolio, a zawsze potencjalny klient mm, chce się po prostu zapoznać z, z kim oraz z czym ma do czynienia i po prostu zobaczyć, no tak powiedzmy, próbkę tego, co może otrzymać, zamawiając u Ciebie usługę. Więc jeżeli jest taka możliwość, no to koniecznie to portfolio musisz posiadać u siebie na stronie internetowej. Punkt dziewiąty. Za dużo tekstów w stosunku do zdjęć oraz elementów interaktywnych. Bardzo często użytkownicy są przeciążani tą ilością tekstów, szczególnie w branżach bardziej skomplikowanych. Tak naprawdę ogólnie dzisiaj użytkownicy nie czytają tekstu, tylko go skanują na szybko oczami, więc umieszczenie dużej ilości tekstu na stronie internetowej tak naprawdę się nie sprawdza. Chodzi mi o to, że samego tekstu. Zawsze musisz ten, do tego tekstu dorzucić jakieś obrazki, jakieś infografiki, jakieś filmiki, animacje, elementy interaktywne, ruchome i zawsze w tym przypadku użytkownikowi po prostu będzie łatwiej, prościej odnaleźć się na Twojej stronie internetowej, nie będzie taki znudzony. Więc jeżeli jest taka możliwość przedstawienia jakiejś treści w bardziej atrakcyjny i intuicyjny sposób, to warto to zrobić. Ostatni punkt, dziesiąty, brak wyeksponowanych opinii. Wiem, że na przykład jeżeli dopiero ruszasz ze swoją firmą, tych opinii jeszcze nie posiadasz, ale jeżeli już przynajmniej masz dwie, trzy opinie, no to warto już to zamieścić u siebie na stronie internetowej lub w postaci odnośnika do jakiejś zewnętrznej platformy Google Moja Firma czy Facebook, lub po prostu ręcznie dodać te opinie o siebie na stronie internetowej, tak po prostu, żeby wzbudzać zaufanie. Na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że te dziesięć punktów pomogą Ci w przyszłości, gdy będziesz tworzył swoją stronę internetową, lub jeżeli ją już stworzyłeś, no to koniecznie przejdź z tą listą i zobacz, czy nie popełniłeś tych błędów i czy nie warto coś poprawić. Do zobaczenia wkrótce. Subskrybuj ten kanał. Cześć!